Info Mazowsze to przegląd wydarzeń z terenu Mazowsza i powiatu płockiego. Prezentujemy aktualności oraz poruszamy istotne dla regionu sprawy. Zamknięte bramy, maty dezynfekujące. W powiecie płockim obowiązuje niebieska strefa. To efekt wydarzeń w gminie Czerwińsk nad Wisłą. Tam, tuż przy granicy z powiatem płockim, stwierdzono ognisko wirusa ASF. Taka sytuacja w naszym powiecie ma miejsce po raz pierwszy. Dla hodowców trzody chlewnej oznacza to jedno utrudnienia.
To są konkretne zarówno jedne przepisy, jak i drugie. Raz, że trochę ograniczają ruch zwierzętami, szczególnie trzodą. W obszarze zagrożonym przez przynajmniej 30 dni nie można nic sprzedawać, zapowietrzonego 40 dni. A swoją drogą strefa niebieska też spowoduje, że wszelkie sztuki, jak już te 30 i 40 dni miną, no to trzeba będzie poddawać badaniu, żeby mogły być sprzedane do rzeźni, czy też sprzedane do innego właściciela.
Niebieska strefa obowiązuje w dwóch gminach powiatu płockiego, to Wyszogród i Mała Wieś. Oznacza to zdecydowane ograniczenia dla hodowców trzody chlewnej. Jak sami twierdzą, przygotowani są na wszystko.
Brak sprzedaży, sprowadzania świń do gospodarstwa, no w ogóle zero ruchu w gospodarstwie. No nie wiem jeszcze, jak będzie w ogóle z paszą, gdyby zabrakło, też zakaz kupna paszy. No asekuracyjnie maty zabezpieczające przed wjazdem, przed bramą, w oborze, przed wejściami, siatki zabezpieczające, żeby no, ptaki, koty nie dostawały się do pomieszczenia, no, żeby nie przenosiły zarazek.
Jak długo może potrwać taka sytuacja? Wszystko zależy od tego, czy będą pojawiały się kolejne ogniska wirusa. Niebieska strefa może obowiązywać nawet do 6 miesięcy. ASF to śmiertelna choroba zakaźna świń i dzików. Nie stwarza zagrożenia dla zdrowia i życia ludzi. Obecnie trwa kontrola gospodarstw objętych niebieską i czerwoną strefą. Do końca września zakończą się prace remontowe w przychodni specjalistycznej w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku. Prace wkroczyły w kolejny etap. Ta część placówki na modernizację czekała wiele lat. Mimo trwającego remontu przychodnia pracuje, a lekarze specjaliści przyjmują pacjentów.
Wkraczamy w ostatni etap remontu. Cały remont był podzielony na kilka etapów z uwagi na to, że założenie było od samego początku, ażeby Nie zaprzestać pracy całego zespołu poradni specjalistycznych, tylko żeby podczas remontów te poszczególne poradnie specjalistyczne udzielały świadczeń zdrowotnych. W związku z tym cały remont był podzielony na etapy i w tej chwili zbliżamy się do końca poprzez już rozpoczęcie realizacji ostatniego etapu i mam nadzieję, że do końca września remont zostanie zakończony.
Sam remont to nie wszystko. Poszczególne poradnie zostaną wyposażone w nowy sprzęt.
Trwa proces zakupu sprzętu i aparatury medycznej, który też również jest na ukończeniu i mam nadzieję, że w październiku przychodnia specjalistyczna, czy budynek przychodni specjalistycznej z nowymi pomieszczeniami i z nowym wyposażeniem będzie oddany do użytku mieszkańcom Płocka i powiatu płockiego i okolic, które tutaj mieszkańcy okolicznych gmin będą mogli korzystać.
W miarę postępu prac kolejne poradnie zmieniają swoje miejsca. Wszystkie informacje o tym, gdzie można znaleźć konkretną poradnię, są umieszczone na tablicach informacyjnych, m.in. tuż przy rejestracji. To kolejna inwestycja, na którą szpital otrzymał unijne dofinansowanie. Całkowita wartość inwestycji to ponad 16 800 000 złotych, z czego ponad 5,5 miliona pochodzi z Unii Europejskiej, a 11,5 miliona z budżetu województwa mazowieckiego. Karawana, wędrujący festiwal sztuki i animacji, zagościł w Bielsku. Najmłodsi mieszkańcy przenieśli się w tajemniczy świat teatru, ale przede wszystkim dobrej zabawy. Prócz spektakli teatralnych były stragany sztuki, podwórko wyobraźni, mnóstwo atrakcji dla dzieciaków.
Bardzo fajnie się robi takie samochody z drewna. No i na pewno w domu bym nie wymyślił takiego czegoś, a tutaj nauczyłem się tego i bardzo mi się to podoba.
Robię wianek. Z bibuły robię wianek kolorowy. Robiłam kwiata tam u pani, no i robiłam też różne tam, były takie kamyki i 100 kroków było, no i musieliśmy zbierać różne rzeczy.
To jest dużo atrakcji. Są fajne te z kamieniami, że się napisać coś na kamieniach. Ja napisałam, że pogodzić się, bo tam trzeba było napisać, że trzeba, co dobrego jest.
Fajne są tamte poduchy, te smoki twórczości. Były też wcześniej, są nadal, można robić swoje własne z klocków różne, na przykład jakieś samochody, samoloty i różne inne rzeczy.
Karawana to cykl jednodniowych wydarzeń artystycznych realizowanych latem w małych miejscowościach. Celem projektu jest pokazanie wartościowych wydarzeń kulturalnych, zainspirowanie do samodzielnej pracy twórczej. Karawana do Bielska przyjechała po raz pierwszy, ale wiele wskazuje na to, że nie po raz ostatni.
Jeżeli chcecie zobaczyć pełne materiały, zapraszamy do odwiedzenia naszego portalu infoplocktv.pl. Tam znajdziecie o wiele więcej.